Rycerz Gregor uderzył częścią swoich sił na niczego nie spodziewającego się nieprzyjaciela. Bój rozgorzał, nikt nie chciał zostać w tyle. Każdy chciał jako pierwszy dopaść przeciwnika. Nikt nie prosił pardonu, ale nikt też go nie dawał. Skry sypały się spośród ze szczękającego oręża. Hełmy się wginały. Jęk rannych i umierających wzbijał się nad pole bitwy. Rżenie koni, kwik dobijanych zwierząt, jęki niewiast, wrzaski dzieci. Nie ma, proszę Państwa, żartów. Jest to bitwa, w której trup ściele się gęsto. Ci, którzy umierają, zapewne w słusznej sprawie, już oglądają wrota niebieskie. Już tam Archanioł Michał, który przewodzi całemu komunikowi niebieskiemu przeciwko złym mocom, z otwartymi ramionami ich wita. Ale oto z obozu rozlega się sygnał rogu. Jest to sygnał do odwrotu, gdyż wojska Gregora nieco z flanki lewej zaatakowane, opór musiały, nie mogły stawić oporu przeważającym siłom wroga. Postanowili wroga zmiękczyć wystrzałami z bombard. Bombardy strzelały 1000-funtowymi kulami kamiennymi. Kule, lecąc na wprost, orały szeregi rycerzy. Całe linie rycerzy kładły się pokotem. Jednak następni, nie zwracając na to, atakowali, szli do przodu, pancerze powginane, urwane ręce, urwane nogi. Jednak Oszołomieni rycerze potrafili jednak stawić jeszcze czoła przeciwnikom. W ferworze walki trudno odróżnić swojego od nieprzyjaciela. Jedynie zawołania rycerzy dobywające się spod hełmów oraz herby na tarczach poszczerbionych już od ciosów potrafią rozpoznać wroga od swojego. Jednak po tak ciężkim boju znowu róg odezwał się z obozu. Czas, aby przegrupować siły. Czas, aby odwody ruszyły do walki. Czas nabrać sił przed nowym starciem. Teraz rycerze na własnej skórze, a także na własnych zbrojach odczuli działanie nowoczesnej broni na polu bitwy. Ja jestem z wami, ja jestem z wami, nie. Na szczęście sobie to wyjaśniliśmy.
Rycerz Gregor przegrupował siły, uformował rycerzy w klin, a więc w szyk przełamujący, który pozwoli wbić się w szyki przeciwnika. Jako odwód wysłał lekką piechotę, która starła się z lekkimi żołnierzami jego przeciwnika. Klin gotowy, tarcza w tarczę. Rycerze stoją niczym mur, którego nic nie potrafi przebić. Przeciwko nim ława rycerzy, którą taki klin rozburzy niczym puch. O ile rycerzom starczy sił, aby dobiec do przeciwnika w tej formacji. W klinie na początku stał najdzielniejszy, najpotężniejszy rycerz, który miał największą siłę przełamującą, albo ten, którego w razie czego nie będzie szkoda. Ruszyli szykiem przełamującym. Ale co to? Siły Krzysztofa rozdzieliły się, ale zamiast atakować Gregora, atakują własne wojska. Czyżby zdradzili, czyżby przeszli na siłę, na stronę Gregora, czując, że jego sile nic nie sprosta. I teraz całą ławą wszystkie siły atakują. Lekka piechota, ciężka. Lekka piechota dobija rannych, obdziera trupy, zabiera wszystko co cenne. Buty, sakiewki. Gregor triumfuje, przekupił część wrogich wojsk. Przekonał ich siłą złotych argumentów. Jeszcze niedobitki gdzieś tam próbują się bronić, ale nie mają najmniejszych szans. Próbuję mu powiedzieć, że powinien się przewrócić już. I tak Gregor triumfuje dzisiaj po raz kolejny. Rycerze! Trupy nie ciągniemy za nogi, tylko za głowę, bo jak ciągniecie za nogi, to im się piasku nasypie.
Oto ci, którzy wielokrotnie dzisiaj przed Państwem stawali, dla Państwa walczyli, rycerze średniowieczni. Zaprezentujcie się! Stawali tutaj dla własnej przyjemności, ale jeszcze bardziej dla Państwa przyjemności. Warto docenić ich trud, wysiłek, gdyż cały dzień noszą po te 30 kg na sobie. Dla Państwa właśnie i lekkie wojska, i artyleria. Konie już odjechały.